Od tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku, kiedy zaczęto w zasadzie interesować się rasą panów, kiedy powstawały projekty, między innymi polski projekt Polska Rasa Panów, zaczęto interesować się udoskonaleniem człowieka. Dzisiaj mamy do czynienia z bardzo rozwiniętym systemem. Pionierem w tym wszystkim dzisiaj jest Musk, który zaprezentował dwie niby hybrydy sztucznych ludzi, którzy są nie do rozpoznania. I teraz takie pytanie, czy tą formę, którą nam przedstawił, jest to twór ludzkich rąk, czy to są właśnie nasi twórcy, na których wzór zostaliśmy stworzeni? I teraz mamy takich wiele pytań związanych właśnie z różnego rodzaju teoriami spiskowymi. Ostatni piach saharyjski, który był nad Polską, okazuje się, że wcale nie był piachem saharyjskim, tylko to były chemitrailsy, bo ludzie nie są idiotami, pozbierali z samochodów te, te, te próbki niby tego piachu, wysłali do różnych laboratoriów, okazuje się, że to z piachem Sahary nie ma nic wspólnego. Do tego dochodzą e, powodzie, które teraz nawiedzają świat, szczególnie Dubaj, i tam przyznano się oficjalnie do podrasowania właśnie tego deszczu, że te opady w takiej ilości były sztucznie wywołane, ale prekursorem tego byli Rosjanie. Jak była e, defilada, parada na, na, z okazji Dnia Zwycięstwa w Moskwie, przelatywały samoloty nad Placem Czerwonym mimo zachmurzenia albo niekorzystnej pogody, roz, rozsypywały jakiś tam preparat w powietrzu, chmury się rozstępowały, była śliczna pogoda. Później zamiast oprysków samolotów zaczęto stosować yy, rosyjski odpowiednik systemu HAARP, nie wiem jak się nazywał, ale mamy LOFAR w Polsce i za pomocą właśnie mikrofal steruje się dzisiaj pogodą. To, co się dzieje właśnie w Dubaju, to, co się dzieje w okolicach właśnie Półwyspu Arabskiego, yy, związane z pogodą, nawet nie jest dzisiaj anomalią nazywane, tylko yy, eksperymentem bądź doświadczeniem. A to, co dzieje się na Syberii, to, co dzieje się w okolicach, w okolicach Archangielska, to, co dzieje się na terenach Rosji, Kazachstanu, tam, gdzie wystąpiła ta gigantyczna powódź, no mówi się, że to została uszkodzona zapora na rzece Ural. No oczywiście jest to też teoria, że to Ukraińcy zniszczyli po prostu tą zaporę i wywołali właśnie taki kataklizm. I teraz wiadomości, które tam przeciekają, okazuje się, że w okolicach Syberii, na wiecznej zmarzlinie, woda z podziemia wybija na, jak z gejzery, takie, z gejzerów na piętnaście dwadzieścia metrów w górę i nikt nie jest w stanie tego wytłumaczyć. Skąd taka ilość wody? No i ktoś ostatnio rzucił teorię, że właśnie ten biblijny potop właśnie tak miał wyglądać, że ziemia się rozstąpiła i woda z wnętrza ziemi wydostała się na powierzchnię. I teraz dla mnie takim nie ewenementem, nawet nie zagadką hydrologiczną jest odwiert w Głuszycy. No, zawsze mówię o dwóch tysiącach metrów, o szybie, który przez Niemców został wydrążony na terenie Wałbrzycha, czy to kopalnia Wałbrzych, czy Silesia, że dokopali się do oceanu wody pitnej na głębokości dwóch tysięcy metrów. I dzisiaj okazuje się, że odwiert głuszycki będzie robiony na dwa i pół tysiąca metrów wody geotermalne. Okazuje się, że wody geotermalne można znaleźć na sześciuset metrach, na tysiącu metrów. Jest to jeden z największych, najgłębszych odwiertów robionych w tamtym właśnie rejonie. I teraz tajemnice drugiej wojny światowej. Czy one mają jakiś sens jeszcze, żeby je odkrywać? Przypuszczam, że tak. Yy, tajemnice, które są ukryte w takich ruinach, yy, na dnie Bałtyku. Teraz przy okazji właśnie tej, tej wojny hybrydowej, która toczy się na, na dnie Bałtyku, odkrywane są różnego rodzaju konstrukcje, odkrywane są różnego rodzaju jakieś fragmenty budowli i niewiadomego pochodzenia. Teraz próbowano gdzieś w okolicach chyba koło brzegu, no i druga taka próba była gdzieś w okolicach Zatoki Gdańskiej, robiono takie odwierty w celu ustalenia stabilności dna pod farmę wiatrową. Okazuje się, że trafiono na platformę betonową na głębokości dwudziestu metrów poniżej poziomu dna. Kto ją zrobił, w jakim celu i kiedy, tego nikt nie wie. I słuchajcie, niemiecka doktryna z czasów drugiej wojny światowej dotycząca podziemnych konstrukcji, różnego rodzaju betonowych, ja nie wiem, miast, osiedli, gigantycznych jakichś konstrukcji, które miały znajdować się pod ziemią. Jaki to miało sens, jaki to miało cel? Pamiętam moje takie wystąpienie sprzed dwunastu lat pod Jeleniem w Sobótce. Pamiętam, jak wtedy wspomniałem o niemieckich planach hydrologicznych, które sięgały osiemdziesięciu lat od zakończenia, po zakończeniu wojny. No zostałem wtedy przez wełniane istoty prawie rozjechany czołgiem. Dzisiaj okazuje się, że te moje pitolenie sprzed dwunastu lat dzisiaj się sprawdza. To nie jest moje pitolenie, to jest to, co ja wam właśnie przekazuję, to, co ja wam mówię, to są po prostu przekazy innych osób, których nie znajdziecie w żadnych dokumentach, w żadnych I P N-ach, nie znajdziecie tego w żadnych archiwach. Yy... No właśnie, nie znajdziecie żadnego potwierdzenia w dokumentach. I teraz jak to wszystko potwierdzić? Słuchajcie, życie samo to potwierdza. Życie samo to weryfikuje i życie dostarcza samo, samo, samo tych dowodów. Pamiętam nasze takie rozmowy właśnie na Ślęży u Janusza Zagórskiego, czy z Igorem Witkowskim, z wieloma innymi osobami, którymi się spotykałem, które gdzieś tam mówiły właśnie o tym U F O, mówiły o tych projektach, tylko nie tak do końca z odkrytą przyłbicą jak ja.
Że wystawiałem się na strzał, wystawiałem się na śmieszność, na jakąś tam krytykę. I dzisiaj co się okazuje, słuchajcie, ci moi najwięksi adwersarze, ci, którzy tak gdzieś tam mnie krytykowali, dzisiaj powielają moje teorie. Nie wiem, o co tu chodzi, nie wiem, co próbują osiągnąć, ale w każdym bądź razie moje stare, stare, stare audycje są brane na tapetę i te przepowiednie sprzed dwunastu, sprzed dziesięciu lat dzisiaj są na topie. A ja nic odkrywczego nie mówiłem. Po prostu cały czas powielałem jakieś tam historie zasłyszane, jakieś historie powielone. Słuchajcie, dzisiaj wracając właśnie do tych anomalii pogodowych. Dzisiaj mamy dwudziestego kwietnia. No, dla niektórych data bardzo znamienna. Urodził się wybitny człowiek, niesamowity człowiek, wręcz genialny człowiek, geniusz. I dzisiaj rzesza ludzi oddaje mu hołd i cześć. Jednak jest to nielegalne, jest to zabronione i tak, chodzi o Adolfa Hitlera. Niektórzy uważają go za geniusza, uważają go za stratega, a ja te peony, które przed chwilą wypowiedziałem, powiedziałem pod adresem innej osoby. Także Kulawy, pozdrawiam Cię tutaj bardzo serdecznie i, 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 no i właśnie pozdrowienia dla całej rodziny, pozdrów szwagra, pozdrów siostrę, rodziców. I słuchajcie, wracając do dzisiejszej daty, dwudziestego kwietnia, narodziny Adolfa Hitlera. Po raz kolejny hucznie obchodzone. Słuchajcie, kiedyś pamiętam, jak to jakieś tam grupy sobie organizowały, były to małe kameralne spotkania jakichś tam neofaszystów. Dzisiaj całe grupy w Niemczech, wiem, że w Innsbrucku, w Wiesbaden i no gdzieś na terenie Brandenburgii bardzo hucznie jest to obchodzone. Wiele osób wierzy w to, jak <clears throat> inaczej, nie wierzy w śmierć Adolfa Hitlera, tak jak wielu nie wierzy w śmierć Elvisa Presleya, widują go, wchodzą na jego koncerty, to samo jest z Adolfem Hitlerem. Słuchajcie, jest to może śmieszne, ale faktycznie ludzie w to głęboko wierzą. Wierzą w powrót trzeciej Rzeszy, to znaczy teraz czwartej Rzeszy, wierzą w powrót, wierzą w powrót Adolfa Hitlera i całej wierchuszki właśnie tej, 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 tej niemieckiej. Wokół śmierci Adolfa Hitlera narosło dziesiątki, tysiące legend i teraz okazuje się, że już to są dokumenty, dowody na to potwierdzone, że w bunkrze Adolfa Hitlera, w ogrodzie, w tym dole spalonym, nie znaleziono zwłok Adolfa Hitlera i Ewy Braun. Prawdopodobnie był to kolejny sobowtór. Stalin wściekł się w momencie, kiedy przywieziono mu te szczątki i stwierdzono, że to nie jest Adolf Hitler. Później historia została spreparowana. Dzisiaj się mówi o kłamstwie sowieckim, że to wymyślili Sowieci na potrzeby propagandy. Jak było naprawdę? Czy Hitler po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku handlował marchewkami we Wrocławiu? Może być prawdą. To, że uciekł do Argentyny, może być jak najbardziej prawdopodobne. To, że Został papieżem? Wszystko jest możliwe. Słuchajcie, każda z tych teorii. Dzisiaj żyjemy w takich czasach, żyjemy w czasach takiego zakłamania. Słuchajcie, sztuczna inteligencja tworzy dzisiaj yy, no, rzeczywistość wirtualną. Dzisiaj praktycznie każdy jest uzależniony od telefonu. Słuchajcie, ja też się na tym łapię. Idę do kibla, buch telefon w łapę, pogoda Gdynia i dziękuję. Gdzieś stoję, słuchajcie, wyciągam telefon, mimo że używam telefonu, w którym nie ma internetu, przeglądam jakieś tam wiadomości. I to jest taki odruch, można powiedzieć, bezwarunkowy. Zostaliśmy właśnie stworzeni, uzależnieni. I na przykład wiele osób mi się dziwi, Darek, jak ty w dzisiejszych czasach możesz żyć bez telewizora? Jak ty możesz żyć bez komputera stacjonarnego? Tak. Słuchajcie, to jest prosta odpowiedź. Jest przepiękna pogoda. Dzisiaj straszyli, nie wiem, jakimś tam Armagedonem nad morzem. Zobaczcie, jak jest pięknie. Owszem, rano było minus czterdzieści sześć stopni, teraz jest pogoda no naprawdę gicio. Tak samo jak ja mam osiemdziesiąt lat, słuchajcie, to mnie naprawdę rozbawia. Jest grupa jakichś tam wełnianych istot, która gdzieś robi jakieś specjalne dochodzenie, żeby udowodnić, że ja nie mam osiemdziesięciu lat. No oczywiście, że nie mam osiemdziesięciu lat, mam dziewięćdziesiąt cztery lata, także to jest właśnie to. I teraz takie podstawowe pytanie, czy te filmy nagrywam ja, czy te filmy są tworzone przez sztuczną inteligencję, czy to się dzieje tu i teraz, czy właśnie CERN, który został odpalony, zakrzywił nam na tyle czas i przestrzeń, że żyjemy w równoległy, w równoległych światach? Nie wiem, nie znam odpowiedzi, słuchajcie, na te pytania, jednak wiele osób nie to, że uwierzyło, wiele osób dzięki mnie pierwszy raz zetknęło się właśnie z CERN-em. Dowiedzieli się, czym jest CERN, do czego służy, co to jest system LOFAR i czym są systemy właśnie broni meteorologicznej. Na jakim jesteśmy teraz etapie? Starlinki. No ktoś powiedział, że to są e, tak zwane pociągi komunikacyjne. Okazuje się, że za pomocą Starlinków, tych satelitów, które są na orbicie, można też sterować pogodą. Można wywoływać różnego rodzaju anomalie pogodowe. Czy to jest prawda? Czy tą anomalię można wywołać tylko za pomocą sztucznej inteligencji w internecie, a my w to uwierzymy? Uwierzyliśmy w pożar Amaz- dżungli amazońskiej. Uwierzyliśmy w gigantyczne pożary yy, w Australii. Uwierzyliśmy w epidemię. Żyliśmy w tym. Słuchajcie, no ja teraz czasami śmieję się, jak to bohaterowie pandemijni opowiadają, jak to oni chodzili bez maseczki, jak to uciekali przed gliniarzami, jak to zrywali maseczki z twarzy innych. Słuchajcie, śmiech na budę. Faktycznie te wszystkie osoby siedziały sparaliżowane strachem w domu. Słuchajcie, większość z Was wymazała już te, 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 tą, tą traumę z głowy i wiele osób żyje już tak, jakby nie było tego. Pamiętam, jak jeździłem S K M-ką z Gdyni do Gdańska, byłem jedyną osobą w pociągu, nawet maszynisty nie było.
Sam musiałem sobie S K M-kę prowadzić. Nie zapomnę tego, słuchajcie, szedłem po Gdańsku, szedłem po ulicy Długiej, yy, sam. Yy, tylko otworzyło się okno, panie, niech pan ucieka. Mówię, a co się stało? Pandemia i się drze przez te okno, umrze pan. Mówię, no to wolę umrzeć sobie tu na ulicy niż w domu, gdzie mi po prostu odjebie, nie? No i słuchajcie, później było wiele takich przypadków. I teraz taka wełniana istota opisuje, dokładnie ta sama wełniana istota, która na mnie doniosła za ten film, który Wielkanoc na, na, nakręciłem na Świętej Górze. Słuchajcie, on teraz opisuje swoje przeżycia e, z czasów pandemii. I dzisiaj nie wiem, czy to jest do końca wykreowane przez tą osobę, czy to stworzyła sztuczna inteligencja. Słuchajcie, te tematy, sami żyjecie w czasach takiej właśnie tej sztucznej inteligencji i sami wiecie, jaki jest internet. On jest bez dna. Znam osobę, wełnianą istotę z Warszawy, który na jednej dyskietce zgrał cały internet. I był pewny, że to zrobi. Potem się dowiedział, że pierwszy był Chuck Norris. Także słuchajcie, no to są jaja, można sobie z tego robić pompę, ale tak to wszystko wygląda. Internet, słuchajcie, jest studnią bez dna. Codziennie sztuczna inteligencja wytwarza nowe pokłady gigantycznych informacji. Są sztuczne rodziny, są sztuczne, nie wiem nawet jak to nazwać, byty, które dzisiaj dostały tak zwany garnitur, dostały ciało. To, co zostało stworzone w internecie, to między nami się porusza i między nami żyje. Wygląda dokładnie tak jak my. I na przykład Musk się szczyci, że dzisiaj jest problem z odróżnieniem właśnie takiego stwora, bo inaczej nie powiem, od nas. I teraz chodzi o maszyny kroczące na Ukrainie. Czym są te maszyny kroczące? Czy to jest jakieś, jakieś urządzenie, jakaś maszyna, czy to jest to, co Niemcy próbowali zrobić za pomocą Vril? Właśnie małe osoby, te z bańkach szklanych na głowie, w dziwnych kombinezonach, które miały pilotować małe jakieś tam pojazdy. Czy mowa o dzieciach z czasów drugiej wojny światowej w tych dziwnych kombinezonach odnosi się do przybyszy z kosmosu, czy to był jakiś już twór ludzkiej, ludzkiego geniuszu? O, to jest fajne słowo, ludzki geniusz, ludzka myśl techniczna. Słuchajcie, teraz jeden z jakichś tam kardynałów w Watykanie, bo sami widzicie, co tam się dzieje, powiedział, że Kościół katolicki przez dwa tysiące lat chronił nas, utrzymując nas w niewiedzy. Bo w momencie, kiedy dostaliśmy technologię, pierwsze co, rozwinęliśmy systemy zagłady. I teraz stoimy właśnie na, na, na krawędzi. Każda kultura, która gdzieś tam się rozwijała, czy to byli Grecy, czy to były wcześniejsze jakieś tam cywilizacje, Majowie, Aztekowie, Toltekowie, w pewnym momencie ulegali zagładzie, znikali. Słuchajcie, takim przykładem jest Angkor Wat. To jest miasto ukryte w dżungli, które zostało pochłonięte i gdzie prowadzi się prace wykopaliskowe i nie znajduje się jednego. Pozostałości ludzi, szczątków ludzkich. To co, oni wyparowali? Oni, nie było ich tam nigdy? Mało tego, dżungla, las ich tak pochłonął, te, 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 te budowle, że w momencie, kiedy oczyści się teraz te miasta, one nadają się do użytku.
Jak to wytłumaczyć? I właśnie te słowa tego kardynała, że byliśmy dwa tysiące lat utrzymywani w ciemnocie z tego powodu, żeby za wcześnie nie rozwinąć cywilizacji. I zwróćcie uwagę, od lampy naftowej Łukasiewicza do dzisiaj jaki postęp. Od lampy Łukasiewicza do y, lamp LEDowych minęło dwieście lat, niecałe. Postęp technologiczny jest po, po prostu gigantyczny. Zwróćcie uwagę to, co działo się z niemieckim postępem technologicznym, jeżeli chodzi o dziedzinę uzbrojenia w czasie drugiej wojny światowej. Po prostu nie nadążali. Co miesiąc wychodziła nowa forma uzbrojenia, nowy czołg, nowe działo, nowy samolot, nowe, nowe, nowe systemy do zabijania. I zwróćcie uwagę, co dzisiaj dzieje się na, na Ukrainie. Na początku od zwykłych, przestarzałych czołgów do maszyn kroczących. Czym te maszyny kroczące mają być? Słuchajcie, używanie e, broni termobarycznej na Ukrainie stało się już po prostu czymś powszechnym. Na dzień dzisiejszy używane przez obydwie strony są pociski termobaryczne. A te pociski termobaryczne to miała być jedna z dziedzin Wunderwaffe. Czym jest pocisk termobaryczny? Czym jest właśnie te, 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 te pociski? Te pociski paliwowo-powietrzne. Niemcy jako pierwsi przeprowadzili testy, rozpylając benzynę nad polem walki, to znaczy nie nad polem walki, tylko nad grupą jeńców rosyjskich i za pomocą ładunków po prostu podpalając tą chmurę. Skutki użycia broni paliwowo-powietrznej były natychmiastowe i tragiczne. Dzisiaj czegoś takiego powszechnie używa się na Ukrainie. Inne rodzaje broni, bomby kasetowe, broń napalmowa, no wszystko co chcecie, cały arsenał, wszystko co służy do zabijania, dzisiaj na Ukrainie jest powszechnie używane. I teraz okazuje się, że drony stały się już tak powszechne, że Amerykanie upublicznili film. Pozorowana walka F trzydzieści pięć, który jeden, dwa samoloty, gdzieś tam na jakimś poligonie w Stanach. Jeden był pilotowany przez człowieka, a drugi był bezzałogowy. Sztuczne nie to, że operator na ziemi siedział, tylko sztuczna inteligencja. Nie podano do oficjalnej wiadomości wyniku. Kto wygrał ten pojedynek? Stawiam na sztuczną inteligencję. Dlaczego odchodzi czynnik błędu człowieka? Maszyna to jest maszyna. I jeżeli mówimy już o sztucznej inteligencji, która sama może podejmować decyzje na polu walki, to my jako ludzie jesteśmy na pozycji przegranej. Bo to maszyna będzie podejmowała decyzję, a maszyna niestety jest pozbawiona empatii. Nie ma uczuć. Jak zostanie zaprogramowana, a jeszcze do tego będzie miała możliwość sama podejmowania decyzji, to w pewnym momencie dojdzie do wniosku, że największym zagrożeniem dla człowieka jest człowiek.
Fajnie, nie? T C dwa tysiące. Terminator. I Skynet, jak mi ktoś to ostatnio powiedział. Słuchajcie, to było pieprzenie, to było pierdzielenie, a dzisiaj niestety żyjemy w tej rzeczywistości. Dzisiaj żyjemy w rzeczywistości, gdzie sztuczna inteligencja w każdej chwili może nam to zabrać. Nie będzie plaży, nie będzie morza, nie będzie niczego, będziemy żyli w jakiś klaustropolis, będziemy informacje tylko chłonęli z jakichś wielkich billboardów, a pożywienie brali z jakichś rur, które będą wypływały ze ściany jakaś ciecz, którą będziemy wpierdzielali. Kolejny film fantastyczny. Niestety, ale tak to wygląda. I teraz się okazuje, że farmy ludzi, które ma pan Musk, wyglądają dokładnie tak, jak było pokazane w Matrixie. Ludzie żyją w takich tubach, czekają na yy, ponowne ożywienie. Pamiętacie słynne takie wśród bogatych taką panikę i modę na wykupienie sobie takiego, takiej komory kriogenicznej, że będą w tych komorach kriogenicznych czekali i tam setki lat, czy nawet ileś na ożywienie. Okazuje się, słuchajcie, że od lat osiemdziesiątych do dzisiaj minęło czterdzieści lat i te osoby są wyciągane, słuchajcie, z tych zamrażarek. Okazuje się, że już nie jest problemem przywrócenie ich do życia i oni dostają nowe życie. Według Muska nieśmiertelność fizyczna w zasadzie już nie jest problemem. Można stworzyć taki twór, który będzie żył i funkcjonował. Jego marzeniem jest pozbawienie właśnie nas jako ludzi yy, zbędnych elementów. Pocenie się, yy, gubienie naskórka, zastąpienie skóry sztuczną skórą, elementów, spożywanie jedzenia w formie tak jak my jemy, to jest obrzydliwe, to jest straszne, wydalanie to już jest w ogóle szok, zastąpienie wszystkiego jakimś sztucznym tworem i bio jakimś tam yy, pożywieniem się odżywiać, jakąś małą pigułką. Kolejny film fantastyczny. Słuchajcie, i dzisiaj w tym żyjemy. Yy, tak jak się mówiło o tej futur, o futurystycznych jakichś tam wojnach kosmicznych, dzisiaj dla mnie czymś takim są Starlinki, bo jeżeli my o tym oficjalnie wiemy, to co nieoficjalnie krąży nad naszymi głowami. Yy, wiele osób bagatelizuje pojawienie się komety rogatej, tak, tak zwanej komety diabła, następnej komety o nazwie Matka Smoków i dwóch asteroid, które się zbliżały, zbliżały do Ziemi. Słuchajcie, i się okazuje, że właśnie odpalenie CERN-u wywołało, nie wiem, jakiś impuls elektromagnetyczny, nie wiem jak to zadziałało, że te dwie asteroidy zmieniły swoją trajektorię lotu. Tylko że w przestrzeni kosmicznej nic się nie dzieje bez przypadku, że za chwileczkę te asteroidy od nas po zmienionej orbicie mogą wrócić i mogą uderzyć w Ziemię. I na przykład teraz te teorie o opuszczeniu Ziemi. Największe statki kosmiczne, ten, którego już ten, ten SpaceX czy X, jak on tam się nazywa, e, przeprowadzone w sposób pozytywny spowodowały to, że ruszyły taśmy produkcyjne i takie rakiety są produkowane. Do czego? Po co? Baza na Księżycu, komu ona jest tam w cholerę potrzebna? Niestabilny grunt. Niektórzy mówią, że to jest tylko atrapa, że to jest puste, że jak tam się zbuduje cokolwiek, to zaraz to się zepsuje, zniszczy, no po co potem komuś płacić za zniszczenie czegoś, prawda? Do tego teorie, że po ciemnej stronie Księżyca są plantacje bawełny, że wyprodukowano tam, no nie wiadomo co. Ale już od wielu, wielu miesięcy, no można powiedzieć lat, e, nakłaniam Was do tego, żeby za pomocą zwykłej lornetki, jak jest pełnia Księżyca, obserwować niebo. Słuchajcie, ja uwielbiam pojechać sobie właśnie, no moim takim ulubionym miejscem to są okolice Andrzejówki, sobie usiąść z lornetką, bo tam przepiękne są pełnie Księżyca, pójść na Waligórę, tam do domku es es-manów, usiąść sobie, słuchajcie, wziąć lornetkę i patrzeć w niebo. To jest coś niesamowitego. Astrokowal teraz yy, no taki troszeczkę zaskoczony był, bo przyznał mi, że wokół Księżyca i na orbicie okołoziemskiej jest taki tłok, jak na obwodnicy Trójmiasta w godzinach szczytu. No i się okazuje, że jak wejdziecie sobie w internet, wpiszecie sobie, ile satelitów jest na orbicie okołoziemskiej, to jest po prostu taka informacja nie wiadomo. piętnaście tysięcy, dwadzieścia tysięcy, nikt tego już nie liczy, słuchajcie. Bo satelity wystrzelone w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych jako ten złom kosmiczny, które miały albo się spalić w naszej atmosferze, albo gdzieś polecieć sobie w bezmiar kosmosu, one cały czas gdzieś tam krążą. Jak to, jak to zniwelować, jak to ściągnąć na Ziemię? Też nie wiem. Kolejna sprawa. Pamiętacie afery, znaczy afery, panikę z lat osiemdziesiątych, kiedy ogłoszono epidemię AIDS. Dzisiaj okazuje się, że z AIDS-em można żyć jak z grypą. Że jest lek, już nawet nie dla bardzo bogatych ludzi, to już zeszło na, dal, na dalszy plan. A takim z podwórka naszego przykładem jest właśnie ten, jak on się tam nazywał? No Jezu, ta pandemia taka wielka, co była parę lat temu. Kurde, jak to się nazywało? COVID. Słuchajcie, no COVID teraz się pokazuje i, i co? Nikt na to nie reaguje. Znam kilku covidian. O i słuchajcie, przypadek, miałem takiego covidianina, yy, który tak w to uwierzył. On chyba sześć tysięcy razy się zaszczepił. Nie wiem, ile on tych szczepionek przyjął. Ale w każdym razie wpadł w taką paranoję, słuchajcie, uzależnił się od paracetamolu i przedawkował paracetamol. Drugi covidianin, słuchajcie, też uwierzył w to bardzo głęboko. Yy, zamknął się w domu, prawie półtora roku w chałupie siedział, pracował zdalnie, przytył około pięćdziesiąt pięć kilogramów. Teraz wygląda jak taki bulbasek, taki, taki okrąglinek. Także też Cię pozdrawiam, Kamil, tutaj, bo o Tobie właśnie teraz mówię. Jest na dobrej drodze, że może pięć sześć kilo wrzuci. Nie, słuchajcie, ja tutaj nie walę teraz szydery, ale właśnie ci covidianie zostawi, zostali pozostawieni sami sobie. I jeszcze tak właśnie Nawiązując do tych takich pseudoafer, które miały na celu nastraszyć, to były dziury ozonowe. Te, które się pokazały nad, nad, nad światem, które miało nas to spalić. Yy, przypuszczam, że od lat osiemdziesiątych do dzisiaj prowadzone są eksperymenty nad naszą wytrzymałością psychiczną. Między innymi do tego służyły e, właśnie te pandemie. Zwróćcie uwagę, że dzisiaj denga jest we Francji, jest we Włoszech, jest, e, jak on się nazywa? Ostatnio emigranci z Syrii przywieźli, patrzcie, z głowy mi wąglik, nie wąglik. Ja pierdzielę. Najbardziej zakaźna choroba w Afryce, której się wszyscy bali, że jak ona się dostanie do Europy, to wszyscy umrzemy. Jezu, z głowy mi wyleciało, to się mi kiedyś przypomni. Ale w każdym bądź razie te choroby zostały przywleczone do Europy i nie ma tej paniki. Dlaczego o tym się... Ebola, o. Dlaczego o tym się nie mówi i nie robi się paniki, że ebola jest w Europie? A to była najbardziej śmiertelny wirus. Obejrzyjcie sobie taki, taki, taki film o takiej małpce, Epidemia to się nazywało. Z powodu, że tam jakaś wioska sobie wymarła, użyto broni nuklearnej do, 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 to znaczy nie użyto, no bo tam Robert De Niro to wszystko uratował. Ale w każdym bądź razie, słuchajcie, też kolejny film pokazujący nam, jak będzie się z tym walczyło. A dzisiaj? Teraz straszy nas się kolejną jakąś tam e, epidemią. I teraz oglądając sobie te internety, będąc sobie gdzieś tam właśnie na różnych forach, zacznijcie sobie wyciągać z tego wnioski. Nie wierzcie do końca wszystkim tym internetowym krzykaczom, takim między innymi jak ja. Możecie, słuchajcie, sobie tego posłuchać, po-, po-, potraktować to jako ciekawostkę, ale sami musicie zdobywać wiedzę. Nie możecie bezgranicznie ufać w moje słowa, czy tam jakiegoś innego pieniacza, który jeszcze mało tego żebrze o waszą kasę i jeszcze was zdoi kasy. Słuchajcie, no jeżeli ktoś wyciąga od was kasę, żebrze na tych subskrypcjach albo nakłania was wręcz do jakiegoś tam sponsoringu, to po pierwsze on jest taką prostytutką internetową, po drugie wy jesteście alfonsami takimi internetowymi, nie wiem, obraźcie się na mnie albo nie, ja to tak odbieram. Jeżeli ktoś coś robi za pieniądze, coś sprzedaje za pieniądze, ja wiem, wiedza musi kosztować. Wielu tak mówi, że wiedza musi kosztować, no i wiadomo, na Cambridge czy na Oxfordzie trzeba miliony zapłacić za tą wiedzę. Ale tak słuchajcie, wy musicie sami dzisiaj tą wiedzę sami sobie korektować. Nie możecie w to wierzyć bezgranicznie, bo naprawdę obłęd, który was wtedy łapie, jest nie do opanowania. Z jednej strony mam takiego kolegę, który no i zainteresował się, no przez przypadek gdzieś tam obejrzał właśnie coś o CERN, o Lofarze, wyskoczyła mu moja strona. No i mówi: Darek, ja nie wiedziałem, że ty jesteś takim właśnie przepowiadaczem, takim Nostradamusem. Ale mówi, słuchaj, zainteresowałem się tym, słuchaj, i zacząłem skakać ze strony na stronę. Zacząłem wchodzić na różnego rodzaju strony, na różnego rodzaju fora. Mówi, i naprawdę w pewnym momencie zaczęło mi odpierdzielać. Mówi, także to musicie uważać, że właśnie na te pułapki, na tą sztuczną inteligencję, bo sami wiecie, że otworzycie jakąś stronę, będziecie coś szeptali przy telefonie i za chwileczkę te informacje dostaniecie bezwiednie. To jest po prostu już taki, można powiedzieć, odruch bezwarunkowy. Zwróćcie uwagę sobie, jak jest przepięknie. Chciałbym, żebyście mieli taką możliwość, żebyście sobie mogli tak właśnie stanąć na brzegu morza, popitolić sobie tam troszeczkę, pół godzinki czy tam dwadzieścia minut. Słuchajcie, ja sobie teraz żartuję. Ale chciałbym, żebyście mieli taką możliwość. Możecie chcieć to móc. Nie ma rzeczy niemo-, niemożliwych. Słuchajcie, można wszystko zrobić. Ja wiem, jest kryzys, jest ciężko, jest, jest w ogóle ogólnie do dupy. Ale najgorzej właśnie jest usiąść przed telewizorem, e, zostać niewolnikiem Netflixa i nie ruszyć dupy z domu. Miesięcznie za Netflixa, dajmy na to, płacicie te pięć dych. Rocznie jak sobie odłożycie, to będziecie mieli te sześć stów. A sześć stów już wystarczy, słuchajcie, na bilet podróżnika, żeby sobie w piątek wsiąść o dwudziestej w pociąg i do poniedziałku do szóstej rano można sobie z każdego zakątka w Polsce, czy przyjechać nad morze, czy pojechać w góry. Słuchajcie, ja tak zjeździłem całą Polskę. Kupując bilet podróżnika naprawdę można, można sobie pozwiedzać. Jest to możliwe, można to zrobić. Ktoś powie, ja mam dziesięcioro dzieci. Mówię, no to wystąp do Matterheimu o medal, no kuźwa, no co ja ci mogę poradzić. Nikt ci, ja ci tych dzieci nie, nie sprowadziłem, ja cię do tego nie, nie zmusiłem. Ale to też jest kolejna sprawa, że też można sobie zaoszczędzić. Słuchajcie, ja od momentu, kiedy przestałem pić, zaoszczędziłem prawie trzy miliony złotych. Także można. Można, słuchajcie, naprawdę się bawić. <laughs> No co? Także takim akcentem właśnie humorystycznym na koniec, słuchajcie, popatrzmy sobie jeszcze nad morze. Jest przepięknie, słuchajcie, można od tego wszystkiego uciec, można się od tego oderwać, można naprawdę w tym całym wariactwie znaleźć jeszcze sobie jakiś taki zakątek, gdzie można podładować sobie baterię. Tego Wam naprawdę, słuchajcie, życzę, żebyście w dzisiejszych czasach mieli jeszcze ten, ten taki, taką możliwość. A macie, jeszcze dzisiaj macie tą możliwość, dzisiaj jeszcze nikt do nas nie strzela, bomby na nas nie lecą. Yy, no w każdym razie, co ja wam będę pitolił. Także mam nadzieję, że się spotkamy, a Was zachęcam do wyjścia z domu.